Siemano, siemano widzowie, z tej strony Kamyk, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z nowej gry na Robloxie Escape Tsunami for Brainrots. A w dzisiejszym odcinku zagram w tą grę po raz pierwszy i pokażę wam, o co w niej chodzi i jak właśnie zacząłem tutaj moją rozgrywkę. Także widzowie, jeżeli ten odcinek wam się spodoba, będę bardzo wdzięczny, jeżeli zostawicie sobie po tym odcinku łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem oraz widzowie podbijecie ten film i napiszecie jakiś komentarz, czy chcecie więcej takiego kontentu, czy po prostu go nie chcecie. Będzie mi bardzo miło. A ja już was, widzowie, zapraszam do oglądania. Więc dobrze widzowie, tak jak wcześniej powiedziałem, pokażę wam moją rozgrywkę. Wcześniej już nie ukrywam, że grałem troszeczkę sobie w to na live'ach, więc widzowie, z mojego głównego konta wziąłem sobie takiego brainrota Dug Dug Duga, level sto dwadzieścia pięć, daje on trzydzieści kropka dziewięćdziesiąt dziewięć Q N S. Widzowie, tego Dug Duga dostałem od mojego widza, więc bardzo ci widzu serdecznie za niego dziękuję i właśnie się do tego odcinka przyda, więc widzowie, weźmy sobie właśnie tą kaskę, czyli osiem S X-ów. Ale co tu się robi? Pewnie mnie zapytacie, bo może jeszcze w to nie graliście, a chcecie w to zagrać. No widzowie, chodzi w tym o to, że po prostu mamy taką planszę. Na tej planszy właśnie lecą tsunami. Pewnie wiecie, co to jest tsunami, nie muszę wam tego tłumaczyć. Mamy tutaj po prostu różne tsunami oraz różne brainroty, czyli po prostu jak w Steal Brainrot, tylko że po prostu mamy takie fale typu na przykład szybka fala właśnie, w powolna, błyskawiczna i tutaj różne inne. Mamy również upgrade shop, w którym możemy upgrade'ować właśnie swoją szybkość, czyli za pięć tysięcy możemy upgrade'nąć sobie swoją szybkość, więc ja mogę sobie to w sumie wymaksować, więc wymaksujmy tyle, ile możemy. Ten brainrot naprawdę mi dużo dał do szybkości. Jak widzicie, mam już właśnie dwieście dziewięćdziesiąt dwa prędkości, więc jest to naprawdę dużo, ale widzowie, strzałka mi pokazuje, żebym wziął swojego pierwszego brainrota, więc weźmy go sobie, tylko muszę przeczekać, aż właśnie minie ta fala i czy zdołamy go sobie wziąć. I mamy pierwszego brainrocika, więc bardzo fajnie. Proszę bardzo, możemy go również sobie tutaj postawić i mamy mojego, tak w sumie, pierwszego brainrota, level trzeci, Talpa Difero, więc jest naprawdę ok, ale ten Dug Dug jest oczywiście o wiele, wiele lepszy. Okej widzowie, więc jak sobie już zupgrade'owałem tą szybkość, czy możemy jeszcze? Oczywiście, że możemy sobie to przenoszenie tutaj upgrade'niemy, możemy również jeszcze jedną prędkość sobie zupgrade'ować. No i o co tu głównie chodzi? No chodzi tu głównie o to w sumie o rebirthy, po prostu zbieranie brainrotów, żeby być po prostu tutaj jak najszybszym, żeby zbierać te brainroty. Jak tutaj widzicie, ja sobie zbiorę tego teraz Lucky Blocka, weźmy go sobie i oczywiście jestem na spawnie, więc otwórzmy sobie Lucky Blocka, zobaczmy, co tutaj nam wyleci i zobaczmy, jakiego brainrota dostaniemy z tego Lucky Blocka, zobaczmy, zobaczmy. No i dostaliśmy Burbaloni Luli Loli, level dwudziesty piąty, daje on sześćdziesiąt jeden tysięcy, więc jak widzicie widzowie, bardzo łatwo na start zdobyć tutaj bardzo fajne brainroty. Jak widzicie, mamy tutaj kolejnego Lucky Blocka. Widzowie, ta gra również dostaje w swoje update'y. Na ostatnim update'cie widzowie też był Admin Abuse, więc też bardzo łatwo na Admin Abusach właśnie zdobywać tutaj lepsze brainroty oraz Lucky Blocki, więc otwórzmy sobie teraz tego Common Lucky Blocka, więc zobaczmy, co z tego nam wypadnie. I widzowie, dostaliśmy właśnie Lili Liri La Lira, więc no nie jest źle, ale mogło być lepiej, więc ja go sobie tutaj daję do plecaczka, ponieważ nie jest on mi na razie potrzebny. W najnowszym update'cie widzę, dostaliśmy również taką spawn maszynę, ja sobie już ją przetestowałem na innym koncie. Po prostu dostaniemy z niej brainroty, ale to widzowie nagram o tym inny odcineczek, jeżeli wam się ta seria spodoba. Dostaliśmy również właśnie takiego spin wheela, z którego możemy dostać również jakieś brainrociki oraz jakieś cosmic właśnie lucky bloki. Widzowie, jak mówiłem, jest to mój pierwszy raz w tej grze, więc nie ogarniam, co tutaj się dzieje, ale mam nadzieję, że jak trochę w dłużej to pogram, myślę, że będziecie mieli jeszcze lepsze odcinki właśnie od tego. Ale widzowie, również mam takie coś jak rebirthy, więc możemy sobie zrobić rebirtha i po prostu rebirthy robimy za daną właśnie liczbę szybkości, czyli teraz potrzebuję sześćdziesiąt właśnie poziomów szybkości, żeby zrobić kolejnego rebirtha, więc jak na razie z tym brainrotem robimy to bardzo łatwiutko, więc proszę bardzo, upgrade'ujemy sobie kolejnego rebirtha, cyk, ulepszamy sobie prędkość na setną, robimy rebirtha i widzowie tak dalej i po prostu tak dalej. Więc ja was widzowie nie będę zanudzać, ja po prostu sobie zrobię jak największą liczbę rebirthów, jaką tylko mogę i widzimy się właśnie, jak ja już ją właśnie zrobię. Widzowie, właśnie od mojego widza Igoraczek dwa tysiące dziesięć dostałem takiego fajnego brainrota Gadatino Donutino level pięćdziesiąt trzy, który daje sto pięćdziesiąt siedem przecinek sześćdziesiąt cztery biliony na sekundę. Dziękuję ci bardzo serdecznie, mordeczko, i serdecznie cieplutko cię pozdrawiam. A ja już kolejnego brainrota daję sobie tutaj do mojej bazy, więc proszę bardzo, kolejny brainrocik jest już w mojej bazie. Więc serdecznie ci, mordeczko, za niego bardzo dziękuję. A ja lecę dalej, widzowie, sobie upgrade'ować swoje rebirthy. Widzowie, ja już swoje rebirthy wymaksowałem na widzowie rebirth aktualnie dwudziesty. Maksymalny rebirth, widzowie, to jest dwudziesty, ja już sobie to wymaksowałem. Możemy w sumie teraz wymaksować swoją bazę na tyle, ile możemy, więc ją wymaksujmy. No i również całą bazę właśnie sobie tutaj wymaksowałem na wszystkie możliwe piętra. Więc bardzo możliwe, że tutaj właśnie prawie wszystko już wymaksowałem. Teraz widzowie zostaje ta maszyna, widzowie, ale to w innych odcinkach, więc widzowie, pójdźmy sobie, w sumie jak na razie widzowie to zrobiłem tylko upgradesy i swoją bazę. Ulepszymy oczywiście swoją szybkość, żebyśmy byli jak najszybsi. Po prostu ulepszymy to i widzowie oczywiście lecimy. No po prostu widzowie właśnie tutaj zdobywać kolejne brainroty, więc widzowie, taktyka po prostu jest na to prosta. Musicie po prostu, widzicie, im bliżej jest fala, no to po prostu, no właśnie teraz nie róbcie takiego czegoś jak ja, bo niestety zginiecie. Po prostu musicie chować się w takich y, boksikach tutaj na dole, w takich zakamarkach, w takich po prostu jak to, takich szczelinach i musicie być właśnie w nich właśnie przed tymi tsunami, ponieważ to tsunami was zabija od razu widzowie na hita, więc musicie być w tych szczelinkach jak najszybciej się da, ponieważ tylko ta fala was dotknie i już was po prostu nie ma, więc jak najszybciej musicie przebiec właśnie y, jak najdalej i po prostu być właśnie w tych szczelinach, aż właśnie ta fala przeleci. Jest to proste, ale nie do końca, jak sami możecie teraz zobaczyć na moim przykładzie. Ja widzowie gram w to pierwszy raz, więc możecie również pisać w komentarzu, że jestem słaby. No oczywiście się z tym zgodzę, ponieważ gram to widzowie praktycznie pierwszy raz oprócz live'ów, ponieważ grałem sobie to czasami tylko na live'ach właśnie z widzami, a tak to w ogóle w to nie grałem, więc myślę, że No muszę się jeszcze dużo nauczyć, jak w to grać. Mam nadzieję, że mi w tym pomożecie, ponieważ będzie to bardzo miłe i przynajmniej będę umiał w to grać, bo jak na razie moje umiejętności są bliskie zeru, więc, więc będzie spoko, jak się tego nauczę. I widzę, że coraz lepiej mi idzie, ale tutaj chyba nie dotrę, więc wracam sobie do tej szczeliny, jak już wam wcześniej mówiłem. I lecimy sobie dalej. Widzę, że tu mamy Los Realitas, więc weźmy go sobie i lecimy po prostu z nim do naszej bazy, czyli po prostu tak łatwo zdobyć po prostu brainroty. Musimy po prostu jak najdalej biec i właśnie tak można łatwo zdobyć fajne brainrociki. Ja teraz zdobyłem takiego właśnie Los Realitas level czwarty i bardzo ci dziękuję, Igoreczek, za kolejnego brainrota, tym razem Gatatino Donunito level właśnie siódmy, tego samego co wcześniej, tylko że po prostu zwykłego, dający cztery przecinek pięć M na sekundę. Oraz dziękuję ci za kolejnego brainrota, dziękuję ci bardzo, mordeczko, bardzo cię serdecznie pozdrawiam, dziękuję ci za wszystkie brainroty, które mi właśnie dałeś, dziękuję ci bardzo, Igoraczek, serdecznie pozdro, jak już wcześniej mówiłem. Dziękuję ci bardzo za Los Kombinacja level dwudziesty drugi, jest to naprawdę bardzo miłe i naprawdę mi właśnie z moją przygodą właśnie w tym Escape Tsunami for Brainrots naprawdę mi z tym właśnie pomogłeś. Serdeczne pozdro dla ciebie. Widzowie, ale myślę, że w tym odcinku to by było na tyle, więc na sam koniec, widzowie, jak możecie zobaczyć, od widza dostałem bardzo dużo brainrotów, więc widzowie, rozdam wam tutaj najlepszego, czyli widzowie, rozdam wam takiego Gatatino Donutino level pięćdziesiąty trzeci, sto pięćdziesiąt siedem przecinek sześćdziesiąt cztery biliony na sekundę, więc jeżeli widzowie chcecie go wygrać na sam start gry, jeżeli zaczynacie w tą grę i nie macie brainrotów i chcecie takiego fajnego brainrocika na start zdobyć, to co jedyne musicie zrobić? Musicie sobie zostawić pod tym odcinkiem łapkę do góry, subskrypcję z dzwoneczkiem na tym kanale, podbić ten film oraz w komentarzu napisać swój nick z Robloxa i na następnym odcinku wylosujemy sobie zwycięzcę. A co do zwycięzcy, wyświetla wam się na ekranie z poprzedniego odcinka. Serdecznie, mordeczko, ci gratuluję oraz napisz do mnie w wiadomości prywatnej na Discordzie, żeby odebrać swoją nagrodę. A ja już wam serdecznie, widzowie, dziękuję za oglądanie tego odcinka i widzimy się już w kolejnych. Siemano widzowie, cześć!